Hej, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki, drodzy koledzy. Dzisiaj będzie taki typowo makijażowy film. Cała twarz produktami Affect. Słyszałam o niej, gdzieś ją tam widziałam na YouTubach, widziałam ją gdzieś na Instagramie, ale jakoś tak nigdy się nie pogłębiałam, nigdy się tym nie interesowałam. No i właśnie mam tutaj kosmetyki do wykonania w sumie całego makijażu tymi kosmetykami. Ja już jego efekt zobaczycie, więc jeżeli jesteście ciekawi oczywiście czego użyłam, ja Wam muszę powiedzieć, że od razu muszę powiedzieć, że ten po prostu rozświetlacz w kącikach to jest jakiś sztos, więc nie będę przedłużać. Dowiecie się, jaka jest moja opinia na temat tych kosmetyków, czy polecam, co polecam, a czego nie polecam. Zapraszam do oglądania i tyle. Zaczniemy od podkładu. Jeżeli chodzi o ten podkład, to jego cena to jest pięćdziesiąt dziewięć złotych według wizażu. Nałożę sobie standardowo na mój talerzyk. Nie będę nakładać żadnej bazy, ale teraz rano używam tego Clinique I D. To jest ten lekki, żelowy wkład, który ma oprócz tego aktywny serum. Ja mam tą niebieską wersję, dostałam od Karoliny w prezencie, także bardzo dziękuję. I ja to albo łączę właśnie z moim kremem odżywczego, ja tym naturalnym. Osoby, które mają tłustą cerę i szukają czegoś lekkiego, no to jest naprawdę fajne. I on nie ma parabenów, nie jest w stu procentach naturalny, ale mnie się to fajnie łączy, więc, więc używam sobie teraz tego i naprawdę jest spoko. Przez to, że ten podkład jest lekki, to ja nie używam żadnej bazy, tylko właśnie ten żelowy krem się sprawdza idealnie. I ten podkład jest w fajnym kolorze, ja mam go w kolorze trzy i ja myślałam, że on będzie ciemny, ale nie, fajny jest, jasny i on jest przede wszystkim żółty, więc osoby, które lubią żółte podkłady, to to jest to. I on lekko nałożony fajnie wyrównuje koloryt. I ja wszystko wklepuję pędzlem, to już wiecie od dawna, że ja tylko pędzlem, pędzlem, pędzlem. Czy on mi się kojarzy z jakimkolwiek podkładem? Nie kojarzy mi się z niczym. Pierwsza warstwa daje lekkie krycie, ale nic nie podkreśliło żadnych porów, nic. Dołożę sobie jeszcze jedną pompkę, on się fajnie wtapia. On jest gęsty, ale taki wodnisty, czy on ma jakiś olej w składzie? Aqua, on jest na bazie wody. Także spoko. No to już mi chyba nie zakryje nic więcej. Myślę, że jest ok. Już tak ileż można wklepywać, ale użyję sobie kamuflażu i zobaczymy. Ale ogólnie podkład jest spoko za tą cenę. Myślę, że stówy to by to nie było warte, ale jeżeli to kosztuje naprawdę pięćdziesiąt dziewięć złotych, to myślę, że to jest warte. Ten podkład będzie dobry dla osób z cerą normalną. Tłusta raczej odpada. Nałożę sobie teraz korektor, nie z, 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 z Affect, tylko akurat to będzie Hean. Podobno hit w Polsce. I powiem Wam, że jest moc. Ja sobie kamufluję tak jakby brwi też tym, tym korektorem.
I wygląda fajnie, jest bardzo gęsty. Ja sobie tutaj właśnie nakładam tego kamuflażu na brwi, żeby te moje końcówki brwi troszeczkę skrócić, bo to jest naprawdę mocno kryjące. Piszcie mi, czy miałyście już ten kamuflaż, bo jest naprawdę hicior. Karolka miała rację. Pokażę Wam paletę do konturowania, która jest hitem i z tych wszystkich rzeczy uważam, że jest najbardziej godna polecenia i to jest Affect Contour Palette. I na początku jak ja to zobaczyłam, to stwierdziłam, to nie może być dobre, dlatego że to ma moim zdaniem dziwne kolory. To jest niby kontur, to jest um, ala korektor, coś do rozjaśniania, a to jest niby rozświetlacz. Jak ja to zobaczyłam, ten rozświetlacz, to stwierdziłam, jak to może rozświetlać, bo to wygląda jak kolejny bronzer, ale no zaraz zobaczycie, to jest po prostu hit. Co ja sobie zrobię, to ja sobie najpierw tylko lekko przypudruję całość delikatnie. I to jest mój puder Laura Mercier. I teraz wezmę sobie ten ciemny kolor. Chciałabym go porównać do mojego ulubionego bronzera z Lily Lolo. No jest zimniejszy. Jest zimniejszy od tego Lily Lolo. Jest bardziej do konturowania. Te produkty są mega napigmentowane. Cena tej palety to jest, już Wam mówię, osiemdziesiąt dziewięć złotych. I powiem Wam, że ja miałam paletę do konturowania ze Smashboxa. Ta paleta z Affect jest dużo lepsza od tej ze Smashboxa i jest też tańsza. Są większe produkty i lepsze kolory. Tylko to, co mnie trochę denerwuje, to dlaczego tutaj nie ma lusterek? W tej palecie cieni, którą zaraz Wam pokażę, też nie ma lusterka, ale podejrzewam, że to już się zmieniło, bo gdzieś widziałam na internecie, jak dziewczyny pokazywały na Instagramie te paletki, to one już miały lusterko, więc może mam jakąś, wiecie, edycję jeszcze bez lusterek. No bo wiecie, jak się wydaje stówę, no to fajnie byłoby, żeby chociaż tu lusterko było. Ale już sobie zrobiłam plamę. To jest problem. Problem i nie problem. To są kosmetyki profesjonalne i to czuć. Nie umiem tego opisać, bo ja profesjonalistką nie jestem, ale te, pro, te pudry są naprawdę mocno napigmentowane, tak samo jak i cienie. I no można sobie zrobić plamę. Zwłaszcza jak się ma taką lekką rękę jak ja. Zdaje mi się, że to jest kolor neutralny, bo on nie zrobi wam takiej ziemistej skóry, ale z drugiej strony nie da wam też takiej słonecznej opalenizny, jak ten z Lily Lolo na przykład, którego namiętnie używam. I wolę go, bo wolę cieplejszy efekt, ale ten jest też fajny. Zobaczcie, ładnie ta buzia wygląda, ale to nie koniec, bo bronzer bronzerem. Pff, co kto lubi, jedni zimny, drugi ciepły. Tak jak mówię, ten jest bardzo neutralny, ale największym hitem jest ten żółty kolor, dlatego że ja go używałam też bez korektora i naprawdę robi robotę. Muszę się podrapać, sorry. Pędzelkiem, nie? On tak rozjaśnia pod oczami, także już Wam pokazuję, bo ja byłam w szoku, bo tak naprawdę z tego wszystkiego myślałam, że ta paleta na bank nie będzie fajna, ale to jak to rozświetla pod oczami, to jest szok. Ciekawa jestem, czy to w kamerze będzie widać.
Mam nadzieję, że tak. No widać. Nałożę sobie, żeby wam pokazać, nałożę sobie jeszcze tu. On tak odbija światło. A to jest matowy, jasny kolor, taki po prostu puder. A ma coś w sobie, no ma coś w sobie, że naprawdę da się nim fajnie wszystko rozjaśnić. Ja sobie nałożę tutaj jeszcze. Zobaczcie. Widzicie to? Nawet konturować nie trzeba, bo to tak ładnie podkreśla. Szok! Super! Naprawdę, ta paleta jest super. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, no to on był dla mnie największym zaskoczeniem, takim, że ja w ogóle nie wiedziałam, że to jest rozświetlacz. Z tym, że no on nie da wam takiego glow jakiegoś wow, oślepi was. To jest tak, to jest w ogóle w brązowym, beżowym, on tu wygląda na bronzer. On jest taki, on ma taki bardziej satynowe wykończenie, ale i daje bardzo delikatny blask, błysk, blask. Jeżeli chodzi właśnie o ten rozświetlacz, to on jest bardzo dzienny. Ale wiecie, teraz jest moda na te wszystkie glowy, żeby oślepiać <laughs> tylko tymi rozświetlaczami, a on nie da wam takiego efektu. On daje delikatny efekt. No i powiem wam, że on właśnie tyłka nie urywa, jeżeli chodzi o taki mocny blask, ale bardzo naturalnie i delikatnie wygląda. I to, że on jest tu ciemny, to na twarzy tego nie widać, co jest bardzo ciekawe. I ja go lubię nakładać właśnie na usta, dlatego że on nie jest aż tak mocny, bo czasem jak się nakłada na usta to rozświetlacze, to widać aż taką plamę rozświetlacza, a przez to, że jest taki delikatny, to on po prostu tylko ładnie podkreśla wam ten łuk Kupidyna, a nie robi wam takiej żaróby chamskiej. Więc to jest naprawdę fajne. Więc zobaczcie, kto by powiedział, że to jest podkład o lekkim kryciu. Wszystko tak fajnie się połączyło. Ten bronzer, to rozświetlenie, to. Jeżeli miałabym wybrać jedną z tych wszystkich rzeczy, to na pewno to jest najlepsza rzecz. Także to wam bardzo polecam. Podkład ok, no ale podkład... Pójdziemy do podsumowania później. Dobra, teraz przejdźmy do cieni, ale nałóżmy sobie tą bazę zakichaną. Ta baza to jest ee, katorga, jeżeli chodzi o opakowanie. Ja nie wiem, kto to wymyślił. Baza sama w sobie jest ok, silikonowa, ale nie wiem, czy ja mam jakieś felerne to opakowanie, ale tej bazy w ogóle się nie da zamknąć, bo ma to jakby krzywe opakowanie. I nie wiem, dziewczyny, jeżeli macie tą bazę, to dajcie znać, czy ona wreszcie wam też się tak do dupy zamyka, bo ona jest straszna. O, teraz się udało, ale bardzo często mam tak, że jak jej używam, to nie da się jej po prostu zamknąć, bo tak jakby... O, z jednej strony się zamyka, a tutaj już nie.
Także opakowania są średnie. I to jest taka silikonowa, zwykła baza. Kojarzy mi się trochę z bazą silikonową z Art Deco. Z tym, że jeżeli chodzi o mnie, to ja nie używam bazy codziennie. Ja jako bazę używam korektor, mi się to dobrze sprawdza. Więc ja uważam, że baza to jest trochę taki zbędny dodatek, ale co kto lubi. Ta jest mięciutka i silikonowa. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych, to niedużo. Uważam, że jest lepsza od tej z Art Deco. To jest już taki dodatek. Myślę, że jak się jest makijażystą, to się to bardziej doceni. Ja też bardzo często nie maluję oczu, więc yy, dla mnie taka baza to jest po prostu zbędny kosmetyk. Ale dostałam, przetestowałam, jest ok. No nie zamknę. Nie zamknę tego. Także jeżeli chodzi w ogóle o opakowania firmy Affect, to uważam, że są słabej jakości. Yy, może to kwestia tego, że jednak stawiają na jakość produktu, a nie na opakowanie. Prawdopodobnie gdyby opakowania były lepsze, to by cena produktu poszła do góry. Ale ja uważam, że zawsze wszystko można połączyć, bo no tragedia, nie zamknę tego. Opakowania mają niezbyt ciekawe, no tak samo ten podkład. No fajnie, że jest szklany, fajnie, że ma pompkę, no ale taki jest słaby. Też uważam też, że ten podkład z Eveline wygląda lepiej niż ten z Affect. No nie zamknę tego. Nie zamknę tej pieprzonej bazy. Dobrze, przejdźmy do cieni. Jeżeli chodzi o cienie, to ja mam tę paletkę Pure Passion, która jest... Dla niektórych to już jest koniec, już nie mogą znieść tych palet ciepłych, ale no nadal ciepłe palety są na topie. Ja wam powiem, że chciałabym nagrać taki film, połowa twarzy ciepłymi kosmetykami, połowa twarzy zimnymi kosmetykami i zobaczyć, jak to będzie wyglądać, porównanie. No i tutaj znowu nie mam lusterka, ale tak jak mówię, ja już widziałam na innych paletach, że już są te lusterka. Więc trochę lipa, ale powiedzmy, że tylko mój egzemplarz jest bez lusterek. Jeżeli chodzi o kolory, to one nie mają nazw, tylko mają numerki i te kolory są pro. Pro, naprawdę, są bardzo mocno napigmentowane. Pokażę wam swatche, bo ja nie będę się malować tymi... Mm, ale to się bardzo błyszczy. Nie będę się jakoś mocno malować, dlatego że no ja się mocno nie maluję i też nie mam dzisiaj ochoty jakoś tak, żeby się mocno pomalować, ale pigment jest bardzo mocny. Zobaczcie, no to się błyszczy przepięknie, przepięknie. To jest taki foliowy cień. Czarny jest czarny jak węgiel. Bardzo czarny. Biały. On jest naprawdę biały, także myślę, że tą paletą można naprawdę dużo rzeczy. I zobaczcie, jaka to jest pigmentacja. Naprawdę to jest super pigmentacja. Pokażę wam, tu jest różowy. To jest taki brudny róż, bardzo ładny kolor. Ja go, gdzie ja go mam nałożyć? <sighs> Już mi się kończy ręka. Mało go tutaj widać, ale widać. To jest kolejny cień, taki właśnie foliowy, który się pięknie błyszczy. To jest taki koral ze złotym. Nałożę go tu. Zobaczcie. To jest taki właśnie koralowo-brzoskwiniowy, bardzo ładny. I tutaj mamy ciemny brąz. Bardzo napigmentowany. Tu.
I jeszcze ciemniejszy brąz, prawie czarny. Także tymi cieniami, zobaczcie, jaki to jest pigment. Ja jestem w szoku, naprawdę. Naprawdę bardzo dobre cienie. Ym, kiedyś się bawiłam już tymi cieniami na Instagramie, wam pokazywałam ten kolor na oczach, byłyście zachwycone. Ja wam powiem, że mnie się średnio podoba. No ale mam takie zboczenie, że <laughs> nie bardzo lubię kolory na oczach. Więc ja sobie nałożę. Zastanawiam się, czy by nie użyć, czy użyć tego, czy tego. Chyba sobie użyję tego, on jest taki karmelowy. Bardzo mocno napigmentowany, tylko przyłożyłam, tylko przyłożyłam. Więc nie wiem, co z tego będzie. Ale nałożę sobie tylko bardzo napigmentowany, naprawdę. Trzeba otrzepywać, otrzepywać, a i tak dużo tego zostaje. Kusi mnie nałożyć ten perłowy, żeby wam pokazać, jak on się ładnie błyszczy, więc może nałożę sobie go, ten, ten błyszczący. Nałożę go sobie jako rozświetlacz po prostu w kącik. I jego nie trzeba w ogóle na mokro nakładać, on tak się świeci. Wow! Zobaczcie. Tylko on już jest taki... No folia. Mocno błyszczący. O kurde, żarówa. No widać. Mega się błyszczy tak na złoto. Fajnie to wygląda, podoba mi się. Tylko bardzo mocno. Zastanawiam się nad tym białym. Czy by sobie pod łuk brwiowy nie nałożyć białego, ale może to dziwnie wyglądać. Mega mocny pigment. No już założyłam, <laughs> więc trzeba będzie w to brnąć, w ten, w tę biel. Zobaczcie, ale mocne, no biały cień. Ja nie wiem. Jak cię kręcę. Błąd, błąd, trzeba to rozmazać. Ile te cienie kosztują? Cienie kosztują dziewięćdziesiąt osiem złotych, więc myślę, że na bardzo dobrej jakości cienie osiemdziesiąt dziewięć złotych to jest fajna cena, tylko lusterko. Mam nadzieję, że jest, jest już lusterko. A nałożę sobie dzisiaj Focallure, bo dawno go nie było. A co? Teraz sobie szybko zrobię brwi i już przyjdę do Was po brwiach, bo brwi to jest najnudniejsza czynność przy oglądaniu na YouTubie. Także Z W. Chyba dorosłam do tego, żeby zacząć używać tuszu do rzęs. Jeżeli chodzi o dolne rzęsy, bo górę no to ja mam sztuczne, of course, wszyscy już o tym wiemy, metoda trzy D, ale jeżeli... Uuu, gumowa szczoteczka. Nie umiem się tym malować. Ja bardzo, ja już od czterech lat przedłużam rzęsy i powiem wam, że ja w ogóle nie używałam maskary na dolne rzęsy bardzo sporadycznie przy mocnym makijażu, ale użyję sobie tej maskary z Affect i ona jest taka... Ma dziwną szczoteczkę, z jednej strony ma dłuższe ząbki, z jednej krótsze, więc podejrzewam, że... że co? Exciting Lashes Mascara Volume, czyli to jest na objętość. Ja się w ogóle nie znam na maskarach. Ile ona kosztuje? czterdzieści złotych. To chyba niedużo jak na tusz, co nie?
Ale ja tam wam tego tuszu nie polecę, bo ja się nie znam na tuszach. Dla mnie każdy tusz jest zły, <laughs> dlatego przedłużam rzęsy. Ale jeżeli chodzi o ten, to to co mogę zauważyć, to to, że on nie skleja rzęs. Więc myślę, że on będzie fajnie rozdzielał, bo ma bardzo gęstą, gumową szczoteczkę, ale z taką się jeszcze nie spotkałam. Ale ja ostatni raz tusz używałam, no nie wiem, tak regularnie, żeby używać tusz, no to z pięć lat temu. Rozdzieli ładnie, spróbuję wam pokazać. Zobaczcie. No ładnie to wygląda. No i chyba lepiej to oko wygląda, jak ten tusz jest jednak na dole. I to znowu dzięki Saruni, także Sarunia, dziękuję Ci, po prostu otwierasz mi oczy na nowe życie. Wykończymy sobie makijaż teraz pomadką. Pomadka to jest też Affect Soft Matte w kolorze Zen. To jest taki brąz, myślę, że to będzie za ciemny, więc ja sobie na to prawdopodobnie tak czy siak nałożę Anastazję Beverly Hills, bo to jest... Och! What? Ale dziwny ten. Dziwny aplikator, taki stożkowy trochę, ale nie spłaszczony, taki okrągły. Dziwny. Dzienny kolor. czterdzieści dziewięć złotych. Niezbyt mi się podoba kolor na mnie. Więc ja sobie nałożę na to Anastasia Beverly Hills, bo ja tak robię, że nakładam ciemniejszą, a na to nakładam właśnie Naked. I to mi się najlepiej sprawdza. O, dużo lepiej to wygląda od razu. Podsumowując wszystkie produkty, powiem tak. Firma Affect trochę mnie zaskoczyła, bo są naprawdę, czuć jakość w tych produktach. Odjęłabym im punkty za opakowanie, ale wiecie, no to jest już tylko kwestia gustu, ale podejrzewam, że opakowania to jest <laughs> najmniejsza rzecz, która jest ważna w kosmetykach, ale podkład jest fajny, myślę, że za tą cenę warto spróbować, ale myślę, że osoby z suchą i suchą i normalną skórą będą zadowolone. Krycie średnie, dałabym mu tak cztery na pięć, więc jest ok, zwłaszcza za tą cenę. Fajne jest to, że ma pompkę. Jeżeli chodzi o cienie, no to uważam, że cienie są naprawdę fajne. Mocno napigmentowane, fajne, ciepłe kolory. Jeżeli szukacie takiej palety, to nie jest taka paleta, którą wiecie, trzeba mieć. To nie jest taka paleta, że jak ona wyjdzie, to muszę ją mieć, bo jest niezastąpiona. Nie, na pewno nie, dlatego że to są bardzo neutralne kolory. Ale są ładne te kolory, jak widzicie, no neutralny makijaż z nimi zrobicie. Myślę, że e, różne kombinacje, w sumie niby one są neutralne, ale można tutaj sobie pokombinować, zrobić różne makijaże. Myślę, że makijaże wieczorowe bardzo fajnie tu będą wyglądać. Tu mamy dwa błyszczące, reszta to jest mat, co mi się bardzo podoba, bo ja nie za bardzo lubię błysk, ewentualnie tylko gdzieś taki blink w kącikach. I za tą cenę osiemdziesiąt dziewięć złotych to myślę, że to jest fajna cena, tylko znowu dupa, bo nie ma lusterka. Paleta pięć na pięć, takie piątka z minusem, bo tylko to lusterko mi tu przeszkadza, ale no w nowszych edycjach już chyba jest to lusterko. Bardzo fajne cienie, mocno napigmentowane.
Kobiety, myślę, osoby, które zajmują się makijażem, na pewno docenią ten pigment, bo czego ja się nie dotknę, to ja już jestem, o, brudna. Ale moim zdaniem największym hitem z tych wszystkich produktów to jest jednak ta paleta do konturowania, dlatego że nie potrzebujecie korektora. Wszystko tutaj macie, oprócz lusterka oczywiście. Ale także to jest na pewno hit i to jest na pewno hit, także jakbym miała jeszcze raz wybierać, na pewno bym wybrała te dwie rzeczy, a jakbym miała wybrać jedną, to na pewno byłaby to ta paleta do konturowania, która jest naprawdę super dla osób, które właśnie lubią delikatny, dzienny makijaż. No bo tak jak mówię, tutaj ten rozświetlacz ma bardzo delikatny efekt, ale nie każdy lubi taką, wiecie, żarówkę. No i jeżeli chodzi o pomadkę, no to myślę, że na rynku jest bardzo dużo pomadek o podobnym działaniu, także ja jestem tak, nie, niekoniecznie, ale nie jest, nie jest, nie jest zła, nie jest najgorsza, kolor też po prostu nietrafiony. A jeżeli chodzi o bazę pod cienie, no to to opakowanie jest tragiczne. dwadzieścia pięć złotych, no dobra to jest cena, ale czy naprawdę każdy potrzebuje bazy pod cienie? To mnie zastanawia, bo ja nie potrzebuję bazy pod cienie. Dla mnie to jest zbędny wydatek dwadzieścia pięć złotych. Za dwadzieścia pięć złotych ja wolę, nie wiem, zaprosić koleżankę i pójdziemy na kawę. Jeżeli ktoś szuka bazy silikon, o teraz tego nie odkręcę, cholerstwa. Nie, nie polecam wam, chyba że to jest tylko opakowanie. Więc to jest baza, czyli też tak... A jeżeli chodzi o tusz, no to no nie skleja, ale nie używam tuszu. Dam wam znać na pewno w przyszłości, jak mi się będzie sprawdzał. Jest jeszcze jedna rzecz, którą mam, ale której nie chcę testować, bo trochę jest to też dla mnie zbędne w makijażu na co dzień. Jest to taki fixer z Affect i on jest, to nie jest coś typu mgiełka z Maka, tylko to już jest taki, wiecie, ala lakier do włosów, że to wam ma scalić cały makijaż na cały dzień i całą noc. Myślę, że na jakieś makijaże pokazowe, na ślub, gdzieś, gdzie ten makijaż musi wam się trzymać cały dzień, to to jest fajne, ale do codziennego użytku na pewno nie, dlatego że to ma sam alkohol w składzie. Butan, alkohol denaturat, propan, izopropyl, także ja bym prędzej tym coś odkażała niż nakładała sobie na twarz, ale jest coś takiego i podobno jest fajne, ale tak jak mówię, ja nie używam czegoś takiego, bo się boję nakładać alkoholu, zwłaszcza na co dzień. No i ogólnie jestem pozytywnie zaskoczona tą marką, muszę przyznać, więc ym, bardzo dziękuję Lady Makeup E U, że mi to w ogóle sprezentowaliście, bo się tego nie spodziewałam. No i co? Życzę wam, te wszystkie kosmetyki są dostępne u was, wiem, że są w, w Anglii, są dostępne Lady Makeup E U, jeszcze jest zniżka na cały asortyment, także zostawiam wam w opisie. A jeżeli chodzi o Polskę, no to ja nie wiem, czy one są stacjonarnie gdzieś dostępne, chyba w Kon-, nie w Kontigo? Nie wiem gdzie, ale widziałam je na Minty Shopie, e, i na takich różnych drogerach internetowych, więc to by było na tyle. Taka była moja opinia na temat kosmetyków Affect. Mam nadzieję, że film wam się podobał, mam nadzieję, że ten glow wam się podobał, bo jest naprawdę czadowy. Zapraszam do subskrypcji kanału, oczywiście zapraszam do komentowania, do lajkowania. Pokażcie, że jesteście i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie, pa!